Jeśli nie wiesz, w co zainwestować i zastanawiasz się, jak inni to robią, że zyskują na operacjach giełdowych, że udaje im się kupować dobre ETF-y, skąd to wiedzą. I jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak to się dzieje, no to właśnie teraz pojawiła się dla Ciebie taka okazja, a mianowicie XTB wprowadziło taką funkcję, która się nazywa XTB Social. Możesz tam śledzić innych inwestorów, możesz patrzeć, jakie mają portfele, kiedy sprzedają, kiedy kupują i co składa się na ten ich portfel, jakie aktywa i ile procent na tym zarabiają, jakie mieli stopy zwrotu. To wszystko oczywiście w dzisiejszym filmie pokażę Ci tę funkcję w aplikacji XTB, która niestety ta funkcja dostępna jest tylko i wyłącznie na telefony i tablety. Nie działa w aplikacji webowej, czyli w przeglądarce. Ale jeżeli posługujesz się sprawnie telefonem, tudzież tabletem, no to na razie możemy skorzystać z XTB Social. Ja nazywam się Tadeusz Korach, a ten podcast, film jest dla tych, którzy chcą żyć lepiej i mieć więcej czasu na realizację swoich pasji. Tak jak mówiłem, w aplikacji XTB pojawiła się nowa zakładka, która nazywa się Social, ale zanim do niej zaglądniemy, to musimy dokonać pewnego rodzaju konfiguracji, czyli jeżeli chcemy oglądać innych inwestorów, to sami musimy dać się widzieć. Jeżeli się nie widzimy, nie będziemy mogli przeglądać tych operacji. Żeby to się stało, klikamy sobie tutaj na dole w ikonkę więcej i tutaj mamy profil social. Po kliknięciu, ja już generalnie jestem tutaj zalogowany, mam włączony, ale mogę sobie tutaj włączać i wyłączać mój profil publiczny. Natomiast w momencie, kiedy startujesz pierwszy raz, to zakładasz ten profil i wpisujesz sobie nazwę, robisz OK i pojawia ci się to wraz z twoimi tutaj walorami, które masz na koncie. Tutaj sobie możesz edytować profil, zmienić sobie tutaj imię, zrobić zapisz, czy nazwę wyświetlaną, włączyć publicznie. Teraz sobie włączymy, żeby przejść do tej zakładki i obserwować innych. I pokażę Ci, jakie funkcje są w tych zakładkach. Teraz, jeżeli wyjdziemy tutaj do tej głównej zakładki Trade, to tutaj mamy zakładkę Social.
Tu kliknięte mamy, tu są jeszcze takie podział na trzy zakładki, czyli obserwowani i aktywność, tak? Czyli co tu robią twoi obserwowani. Ja już tutaj mam trzech obserwowanych, ale zaraz pokażę Ci, jak dodać następnych i jak to filtrować. A później zaobserwujemy podczas dodawania, co oni robią, że taką mają stopę zwrotu. Natomiast już na tej liście możemy tutaj zobaczyć, tu jest wynik za ostatnie 12 miesięcy, a tu mamy ryzyko, czyli w jak ryzykowne aktywa inwestują ci inwestorzy, których możesz tutaj obserwować. No i zobacz, tutaj im bardziej ryzykowne są inwestycje, tym jakby wyższa trochę jest stopa zwrotu, aczkolwiek to nie są główne, zaraz pokażę Ci też filtry, które pokażą nam według kryteriów, które chcemy sobie obejrzeć. Tutaj widzimy liderów, czyli rekomendowanych przez XTB, takich, którzy najlepiej się tutaj sprawują według XTB. Tu jak sobie klikniemy, to na ten znak zapytania, to nam się pojawia, że rankingi są tworzone w oparciu o nasz autorski algorytm uwzględniający szereg statystyk inwestycyjnych, takich jak zwrot z portfela, poziom ryzyka, największy spadek, preferowana klasa aktywów, liczba transakcji i inne wskaźniki. Tabela liderów nie jest spersonalizowana i są takie same dla klientów w danej jurysdykcji, chociaż mogą się różnić w zależności od naszej oferty w tym kraju. Nie każdy profil publiczny jest wyświetlany. Prezentowane rankingi to wersja beta. Algorytm odpowiedzialny za tabelę jest nieustannie dopracowywany i optymalizowany, więc w pewnym zakresie może ulec zmianie. Tyle od XTB, czyli to sobie tu przeczytasz jeszcze dokładnie, jeżeli klikniesz sobie na ten znak zapytania. Tu widzimy stopnie ryzyka tych inwestorów preferowanych, no a tu ich wynik, jak mówiliśmy, za 12 miesięcy. Natomiast tutaj pojawił się taki filtr. Tu oczywiście można wpisać sobie, wyszukać, czyli jakiegoś tam, jakiego chcemy znaleźć sobie naszego własnego inwestora, którego obserwujemy. Natomiast jeżeli nie znamy ich ników, no to tutaj klikamy sobie na tę zakładkę i tu mamy różne rodzaje filtrów, czyli sortowania po czymś. To był ranking social, ale my byśmy, jeżeli byśmy chcieli zobaczyć <clears throat> tych, którzy osiągnęli najwyższy wynik w ciągu ostatnich 12 miesięcy, to jak widać, tu się zmieniło. No oczywiście wzrósł też stopień ryzyka. Ten najlepszy tutaj ma aż 105% zwrotu w ciągu jednego roku.
No i też stopień ryzyka dość wysoki. Tu w ogóle wszyscy mają wysoki, ci co mieli dużą stopę zwrotu. Wiadomo, duże ryzyko, duża stopa zwrotu, małe ryzyko, mała stopa zwrotu, ale nie tak do końca, o czym za chwilę się przekonasz, jak ci pokażę dalszy ciąg. Teraz co zobaczyć, na czym on tutaj tyle zarobił? Otóż tu mamy ogólny przegląd, tak? Tu jak znów klikniemy, widzimy, że to jest stopa zwrotu z ostatnich 12 miesięcy. Tu proponuję sobie zawsze te znaki zapytania klikać. Tu mamy ryzyko. Jeżeli sobie klikniemy, to jest autorski wskaźnik ryzyka w skali od 1 do 10, tak? Czyli dalej sobie też przeczytasz. No i ten inwestor mieści się nam tutaj w tym ryzyku, jak widać, do 7. Teraz jak często sprzedaje? Średnia liczba transakcji miesięcznie to jest 12, czyli on cały czas coś robi. To jest taki trader, bardziej nie trzyma tych bardzo długich tych pozycji. Zaraz sobie zobaczymy. Widzimy najwyższy spadek. Tu znów mamy oczywiście najwyższy spadek od szczytu do następującego po nim dołka. To było 38%, czyli powiedzmy, że tu był szczyt, do tego spadku to było 38%, bo tutaj mamy w ciągu roku. Tu akurat nie było jakichś spektakularnych spadków, więc tyle sobie możemy zobaczyć. Tu mamy najczęściej handlowane, tak? I tu są loga tych różnych aktywów, które on sobie kupuje i sprzedaje. No i teraz zobaczmy sobie dalej, co on ma w portfelu teraz aktualnie. No jak widzimy, ma 33% to są akcje Rainbow. Tutaj ma różnych rodzaje akcji, ale ma też całą grupę ETF-ów, jak widać, różnych. Po wejściu oczywiście w każde to aktywo możemy sobie zobaczyć, jak ono się tam kształtuje, jak sobie rośnie. Tu oczywiście znów mamy i tak jak zresztą we wszystkich pozostałych aktywach, możemy wejść sobie, zobaczyć, jakie tutaj jest kapitalizacja rynkowa, 35 milionów akurat na tę firmę. Marża zysku niestety ujemna. Tu mamy różne rodzaje ETF-ów. Jak sobie zerkniemy, jaki to jest ETF, to zobaczymy dane rynkowe, dosyć niskie koszty zarządzania. Tutaj w wynikach możemy zobaczyć sobie stopy zwrotu. No i co ten ETF nam tutaj zawiera, czyli te jakieś wschodnie rynki wschodzące, wschodnie. No i historia portfela, czyli tu możemy prześledzić całą historię, jak ten inwestor kupował, sprzedawał, kiedy w różnych opcjach kupił, po jakiej cenie, natomiast oczywiście nie ma ile kupił, tylko wiadomo, jaka była cena aktywa wtedy w momencie, kiedy kupował i w momencie, kiedy sprzedawał, tak? Czyli tutaj na przykład mamy po 2,890 sprzedane, powoli, powoli sprzedawał, pewnie wcześniej to gdzieś sobie kupił, no i możesz sobie tutaj prześledzić.
Teraz wrócimy znowu do listy. Tu mieliśmy tych, co najwięcej. Następna mamy najniższy wynik, czyli tych, którzy jakby najmniej, najsłabiej tutaj zainwestowali. I tu jak widać, ten na samym dole ma i tak prawie 13% w skali roku, czyli całkiem mocno powyżej tego, co oferują banki w formie lokat. No i tu są jego zakupy. Największy spadek to było 15%, tamten miał 38%, pamiętacie, czyli między górką a dołkiem. Tu jest bezpiecznie. Średnia liczba transakcji 13 w miesiącu, ale mogą to być transakcje zakupu, więc też możesz sobie tutaj prześledzić, co on ma, tak? Zobaczyć, jakie tutaj on na przykład ma akcje General Motors i ma dużo akcji, akcji, akcji i w zasadzie bazuje na akcjach, więc może to być, tutaj otworzyłem akurat CD Projekt, możesz sobie zobaczyć dane rynkowe CD Projektu, marża, pamiętasz, na poprzedniej firmie była minus, a tu mamy jednak dodatnią marżę i wracamy. No teraz nie będziemy analizować poszczególnych spółek, tylko informuję Cię, jak to można robić. No i oczywiście historia, patrzymy, co on sobie kupił, co sprzedawał, jakie akcje były w kręgu jego zainteresowań. Kolejnym filtrem tutaj, który możemy zobaczyć, to są takie, które były z największym stopniem ryzyka i widać, pomimo tak ogromnego ryzyka, ten inwestor jednak tą stopę zwrotu nie miał zbyt wielką. Tu już nie będziemy zaglądać do środka, co on tam miał i co robił, bo sobie obejrzysz, jak sobie uruchomisz aplikację. No i jeszcze mamy najniższe ryzyko. Jeżeli ktoś naprawdę nie chciałby ryzykować, to spójrz tutaj. Ten inwestor, pomimo tak niskiego ryzyka na trójce, to jest bardzo niskie ryzyko, osiągnął 38 prawie procent w ciągu jednego roku. I tylko 6 transakcji średnio w miesiącu, więc jakby za dużo też nie traduje. Największy spadek to jednak 30% różnica między górką a dołkiem, więc to nie jest tak do zera, że on z tej górki to spadł od razu minus 30% do włożonego kapitału. Nie, bo jeżeli wcześniej mu urosło o 30% i spadł, no to najwyżej miał włożony kapitał, ale to są tylko chwilowe, bo jak wiesz, giełda cały czas oscyluje góra, dół, góra, dół. To jak widzisz, ta linia nie jest linią prostą, ona idzie pod górę, ale no z różnymi wahnięciami. No i oczywiście możesz na przykład, gdybyś kupił tu na dołku, czy kupiła, a sprzedała, znaczy tu na górce, <laughs> tak, a sprzedała tu na dołku, no to ten dołek jest powyżej tej górki. Tak samo kupienie na tej górce, a sprzedanie na tym dołku to jednak też oznacza zysk. No ale zobaczmy, co on na tak małym ryzyku ma. Właściwie ma tutaj głównie ETF-y, tak? Ma akcje grupy Kęty, to są dywidendowe, CCC.
polskie zainwestował. Grupa Kenty i Amica, akcje, ale głównie najwięcej na ETF-ach, czyli najmniejsza stopa ryzyka. Tutaj jak widzisz iShares Core MSCI World UC to jest na ogólnoświatowy rynek, taki bardzo znany ETF. Jak sobie tutaj wklikniemy, to możemy zobaczyć, tu jest 0,2% za zarządzanie, wyniki, jakie osiągał ten ETF, 147% średnio przez ostatnie 10 lat, a więc mamy rocznie tutaj, tu wyszło 9,50, no ale jak podzielisz to, aha, bo to są skumulowane, to są roczne 9,50, ale co roku rosną od wyższej kwoty, jak już mówiłem w innym filmie, do którego tam link masz, porównując złoto z ETF-ami, z giełdą, no to widzisz, że pomimo 9,5, no to uzyskał prawie 15%. Portfolio tego ETF-a, no to głównie są firmy amerykańskie, 4% Microsoftu. Szczegółowo jej bardziej znajdziesz w internecie na Just ETF albo polskim serwisie Atlas ETF. A tutaj masz tylko taki podgląd, żeby sobie mógł zobaczyć, co ten inwestor kupuje i wstępnie obejrzeć, czy tobie by taki instrument pasował. Tu oczywiście również mamy transakcję po kliknięciu w historię. No i tutaj mamy ikonkę obserwowany. No i jeżeli ja sobie to kliknę, to już nie obserwuję, ale ja go obserwowałem, klikam, znów go obserwuję. No i teraz jak wejdę w obserwowanych, no to mam tylko tych, którzy przydali mi się do obserwowania. O różnych średnich tutaj stopniach ryzyka. Tu akurat ten, ponieważ uzyskał dość wysoką stopę zwrotu przy tak niskim ryzyku, więc był też w kręgu moich zainteresowań. No tu są aktywności tych moich. Tu jak widać pseudonim Kundel Giełdowy najbardziej jest aktywny i bardzo dużo sprzedaje. Tyle właśnie w tej aplikacji, czyli tak wygląda ten socjal XTB. Możesz sobie przeglądać te portfele. Nie ma tutaj czegoś takiego, jak się zdarza na niektórych innych brokerów, że możesz kopiować całe portfele jakby do siebie i po prostu na nich później bazując, w sensie nie portfele, w sensie wartościowo, tylko same aktywa bez przepisywania. Tutaj jednak na razie ta funkcjonalność jest taka, że nie ma możliwości kopiowania, ale ja uważam, że to nie jest źle, ponieważ dzięki temu możesz panować nad tym, co kupujesz, że nie robisz tego bezmyślnie, a bo ten kupił, on ma takie akurat aktywa. Ale bardzo ważna jest w tych aktywach ta część, czyli ta część, która tutaj jest historią, czyli jak on często to kupuje i sprzedaje, tak? Czyli tu w przeglądzie ten ma średnio, ale nasz kundel giełdowy Jak zaglądaliśmy, to średnio robi 19 transakcji. Tu ma też dużo większy spadek, więc obserwuj, bardziej ryzykuje. Ten ryzykuje mniej i tutaj obsunięcie, czyli największy spadek tylko 17%, ale też tylko 3 transakcje w ciągu roku. I jak widzisz, lista jego, w ciągu miesiąca 3 transakcje, lista jego aktywów jest dość krótka, choć też bazuje na akcjach i trochę ma ETF-ów. W historii oczywiście obejrzysz sobie wszystkie jego transakcje. Tyle na dzisiaj, tyle możesz sobie zapoznać się jeszcze z całym opisem na stronie XTB, tak jak teraz Ci tutaj prezentuję. I jeżeli już się zdecydujesz, wchodzisz do aplikacji. Jeżeli nie masz jeszcze aplikacji, w sensie nie masz konta na XTB, no to w opisie odcinka znajdziesz link do tego konta, do zarejestrowania się. Bardzo Cię proszę o kliknięcie też, bo jeżeli zarejestrujesz się z mojego linku, no to dostanę parę groszy, aczkolwiek nie są to jakieś tam duże pieniądze, a Ciebie to nic nie kosztuje, więc bardzo będę wdzięczny, jeżeli tak zrobisz. Oczywiście wdzięczny będę za komentarz, za łapkę w górę, no i dzwoneczek, jeżeli chcesz nie przegapić kolejnych odcinków. Tyle w tym dzisiejszym krótkim odcinku, ale też tylko opis krótkiej aplikacji, w jednej funkcji w całej aplikacji XTB. Jeżeli jesteście zainteresowani szerszym omówieniem funkcjonalności tej aplikacji XTB, no to oczywiście mogę zrobić nawet porównanie między tą częścią mobilną, a tą częścią, która jest dostępna w przeglądarce internetowej. Czekam na Wasze komentarze, co myślicie, czy przydałaby się taka bardziej szczegółowa instrukcja tych wszystkich operacji, które w XTB. No i widzimy się w następnym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!